Witam serdecznie. Uroczyście otwieram nowy rok szkolny 2019-2020 i witam wszystkich dużymi brawami. Cieszę się, że dzisiaj tu jesteście. Czekaliśmy na Was od rana. Jesteście w szkole zawodowej najwyższej jakości, dobrej praktyki i bez sztucznej skromności powiem to głośno, że w szkole zawodowej najwyższej jakości, bo od 60 lat profesjonalnie kształcimy kadrę medyczną i usługową. Myślę, że może wasza mama, babcia, ciocia chodziły do tej szkoły i są z tego dumne. Zależy nam, żebyście się czuli w naszej szkole jak najlepiej. Proszę tutaj obecnych już uczniów, którzy chodzą, żeby zaopiekowali się, zatroszczyli się nowymi uczniami i słuchaczami, żebyście się wszyscy wspólnie, przyjaźnie, dobrze czuli w naszej szkole. Powiem, że nie jedna z nas chodziła do tej szkoły. Ja 30 lat temu ukończyłam i nasze nauczycielki niektóre także.